Siemanko, tu kanał Modelarni. Ja się nazywam Karol, a dzisiaj przedstawimy Wam zupełnie nową alternatywę do czołgów firmy Henglong, czołgi firmy UNI-FUN. Jak to działa? Ano tak, że dwa czołgi walczące ze sobą strzelają do siebie wiązkami podczerwieni. Jeśli jeden ustrzeli drugiego, blokuje go na kilkanaście sekund. Prezentowane przez nas opakowanie zawiera dwa czołgi o różnej częstotliwości 27 i 40 MHz. Jeśli byśmy chcieli któryś czołg zamienić na inny model, możemy kupić je pojedynczo w innych konfiguracjach, też 27 lub 40 MHz. Firma również umożliwia nam zakup dwóch mniejszych czołgów, jeśli nie chcemy kupować takich dużych. Teraz rozpakujemy czołgi i pokażemy, co się znajduje w środku. W opakowaniu znajdziemy dwa oddzielne czołgi. Każdy jest wyposażony w swoją aparaturę, baterię oraz w komplecie znajdujemy jedną ładowarkę, która naładuje nam dwie baterie jednocześnie. Jedyne, czego potrzebujemy do uruchomienia czołgów, są zwykłe paluszki AA, po dwa na każdą aparaturę, a razem cztery. Kiedy mamy już włożone paluszki do aparatury oraz akumulator do czołgu, który mieści się tutaj po odsunięciu klapki, jak widać, można uruchomić czołg. Pierwsze co, to włączamy czołg tutaj przełącznikiem on-off, a później na aparaturze mamy guzik również włączający. Tak samo jak włączamy czołg, możemy go zgasić również tym samym przyciskiem. Jak sterujemy czołgiem? Te dwa przyciski odpowiadają za obracanie się wieży wokół własnej osi. Tymi dwoma przyciskami kierujemy. Kiedy chcemy jechać do przodu, musimy obydwa nacisnąć jednocześnie do przodu lub do tyłu. Jeśli chcemy skręcać, po prostu wychylamy jeden z drążków i model skręca. Co fajnego zauważyliśmy w tym modelu, to to, że jeśli wychylimy obydwa drążki przeciwstawnie, model bardzo szybko obraca się wokół własnej osi. W jedną i w drugą stronę. No i oczywiście pozostaje nam ostatnia funkcja, funkcja strzału. Wygląda to w ten sposób i dokładnie w ten sposób strzelamy do przeciwnika. Jak widać, na czołgu mamy cztery diody, które nam oznaczają, że czołg ma tak jakby cztery życia. Strzelając do drugiego czołgu, po prostu ten czołg traci po kolei każdą diodę i po ustrzeleniu go za czwartym razem unieruchamiamy go tak, że przeciwnik musi go wyłączyć i ponownie uruchomić.
Dla ułatwienia zadania będziemy strzelać prosto w IRD drugiego czołgu. Działa to w ten sposób, że jeśli ustrzelimy drugi czołg, to widać, że czołg stracił jedno życie, ale lampka mryga. Dopóki lampka mryga, nie mogę nic zrobić temu czołgowi. Nawet jeśli będę do niego strzelał, to nie straci on kolejnego życia. Dopiero kiedy lampka zgaśnie i będzie świeciła stałym światłem, znowu mogę strzelać do przeciwnika. I znowu sytuacja taka sama. Lampka mryga, przeciwnik ma chwilę czasu i dopiero jak lampka zaświeci się na stałe, będę mógł jeszcze raz strzelić przeciwnika. I tak do 4 razy, aż go nie unieruchomię. Lampka mryga. I ostatni raz. Teraz przeciwnik musi wyłączyć i włączyć model, tak aby mógł dalej walczyć.